Dobra, jak wszystko od nowa, to od nowa. Trzeba to cofnąć. Teraz tak, każde odpalanie Satsumy zabiera wam energię z akumulatora, dlatego też nie warto robić tak, że gasicie, odpalacie, gasicie, odpalacie, bo w tym momencie akumulator dostaje w dupę i on będzie po prostu tutaj wam coraz bardziej umierać. Dlatego też warto byłoby zrobić tak, że jak go odpalicie, no to takie wiecie, przejechać się tam, takie kółko zrobić powiedzmy, nie? Żeby ten akumulator chociaż przez te dwie, trzy minutki się naładował. Jedziemy na chwilę do wujasa. Cześć wujas. Co tutaj za koperta jest? Tu jest złożone zamówienie na kompa, które nie jest w skrzynce, bo to też trzeba sprawdzić. Przede wszystkim po pierwszym tygodniu dostaniecie rachunek do zapłaty. Prąd i telefon, który trzeba opłacić. Skrzynkę sprawdzacie sobie tutaj. Trzeba zobaczyć, co tutaj jest. Ale kopci. Nierozgrzany. O, coś jest. Reklama. Nie, nie, nie chcę zamknąć skrzynki, tylko chcę tą kopertę. Daj mi tą kopertę. O, widzicie? Tak trzeba kombinować. I teraz już wiem, dlaczego babcia nie zadzwoniła. Bo telefon pewnie kurwa mać nie działał. Bo te kurwy od razu odcinają ci dostęp do... O, ręczny. Bo oni ci od razu odcinają dostęp do telefonu, tak samo prąd ci od razu wyłączą. I lipa, nie? I w tym momencie jest yy, brak czegokolwiek. Dobra, myślę, że jest ok. Parkujemy i parkujemy przodem, bo to jednak trafienie w ten kanał tyłem to też jest potem problem. Stoi. Przegazować. Kopci, kopci, dobrze jest. Przede wszystkim światła wyłączcie, żeby wam akumulator nie wpierdzielił. Zapłon. Koniec.
Dam krzyż, bawi i uczy. Tak jest. Dobra, idziemy zrobić podstawowe czynności, mycie, żarcie i widzimy się później. Choć jeszcze jest jeden pomysł z kawą. Bo zrobiłem sobie coś takiego i można dzięki temu... O, i teraz nalało mi full. Możecie sobie zredukować zmęczenie. Pokażę wam, jak się robi kawę. O, to będzie dobry odcinek. Jak robić kawę? Bo to jest popieprzone, ale... Spoko. I zobaczcie, trzy takie kubki i mamy całe zmęczenie zjechane. Pięknie, kurde, nie ma lipy. No, kawkę wyżłopał. Mocz leci, ale okej. Teraz tak, bierzemy sobie takie coś. Wylewamy całą wodę. Wylewamy. No, dziwne, że pokazuje, że jest czarne, a nie powinno być. Nalewamy wodę. Przepłukujemy. Widocznie tak musi być. Dobra, wlewamy wodę na full. Stawiamy sobie na palniku. Wodę zakręcamy. Bierzemy kawkę. Obracamy ją sobie w ten sposób. Czekajcie, światło zapalę, żeby było widać. U. Przechylamy i sypiemy. Tak długo, dopóki samo się nie przestanie sypać. O, koniec. Sprawdzamy, czy nie jest puste. Nie. Zamykamy wieczko. Odpalamy palnik na piąteczkę. Na szósteczkę. I około pięciu minut trzeba czekać. Jak będzie kawa gotowa, będzie takie specjalnie bulgotanie słychać. To jest takie dosyć, no nie jest to dobrze słyszalne. Wtedy podstawiacie sobie kubeczek. O kurwa. Ja nie sądziłem, że on wodę nalewa mi. Dobra. Wodę może wypić? Masz patrz, kurde, to jest ciekawe, ciekawe. I teraz tak, wieczko musi być zamknięte, trzeba czekać pięć minut, także zajmijcie się czymś innym. Przede wszystkim nie zostawiajcie włączonego palnika, bo wam się chata spali, wtedy restart gry. Io, io, ojciec pio. Dobra, sprawdźmy, czy jest sygnał. Jest, działa, bo opłacony rachunek, dlatego. Ale babcia nie zadzwoniła niestety. Kamerka się przydaje, zwłaszcza jak pojedziemy szukać ducha, tak? Tutaj są duchy. Jak w Demonologist albo w Phasmophobii. Zresztą polecam wam oglądać też, bo wrzucam materiały z tego. Gry są dobre. Polecam. I o, i o. Dobra, no i co, co żem narobił? Naża- napiłem się tej cholernej kawy i teraz łażę po tym podwórku w nocy jak taki debil. Nie wiem, czy nie pójdę sobie porąbać drewna, ale nie, bo przecież odpalony jest ten Parzenie kawy, muszę to wyłączyć. Boże, telewizję wyłączają o której? O dwudziestej? Jak kury, które idą tak spać. O, słyszycie? To znaczy, że woda się zaczęła gotować. A to może oznaczać, że kawa jest gotowa. O, i jest gotowa. Dobra, generalnie rzecz biorąc warto to wyłączyć. Oczywiście na zero, żeby wam buty nie spaliło. I taka, takie coś starczy na cztery albo pięć filiżanek kawy, także luz. Dobra, ja teraz niestety... Aha, i jeszcze jedna rzecz, dopóki jeszcze jest w miarę jasno. Tutaj jest latarka. Najpierw sobie ją odpalę. Odpal. Odpal. O. Klawisz G i lecimy. Lecimy sobie porąbać drewno. A co mi tam? Bardzo mi się podoba to w tej grze, jak idzie właśnie noc. Naprawdę, tu jest ciemno jak w dupie. Jest mega klimat. Tak samo jak jest burza. Przynajmniej wiemy, że jak siedzi w chacie, to się światło mu pali. To jest ciekawe. Dobra, my lecimy na rąbanie drewna. Debil się nachlał kawy i teraz będzie całą noc bombał. O, i trójkąt muszę jeszcze raz zdjąć. Pytanie, czy jak odłożę sobie latarkę... No, odłóż ją. Y. Jejku. No, coś tam widać. O. Kurde, teraz gdzie jest siekiera? Okej. Muszę poszukać siekiery. Tu jest siekiera, okej, dobra, zrobimy tak. Odłóż, odłóż. Łe, nie rzucaj. Nie rzucaj tak. Jak stracimy źródło światła, to jest katastrofa. E, baterie mogą się rozładować, nie? Więc to też uczula. Kurde, jakbym zobaczył typa w nocy, który rąbie siekierą drewno, to bym się zesrał w pory. Ej, ale wiecie co tak wam powiem? Bo tak teraz wy tutaj gówno widzicie, ale wydaje mi się, że latarka chyba coraz gorzej świeci, albo mi się tak kurde wydaje, ale nie jestem pewny. Ale ewidentnie wam powiem, że latarka kaput. Uuu, te baterie to wam powiem, że lipa. Kurwa, gdzie idę? Kiepściutko ona świeci, kiepściutko. No. Myślałem, że to na dłużej wystarcza. No coś tam świeci, nie? Ale to jest takie, wiecie, nie? Bardzo słabo światło, bardzo światło słabe. Dobra, zapalamy. Myślałem, że to na dłużej wystarczy. Dobra, odkładamy. Musimy ją zgasić. Kurwa, kto to dzwoni? O tej godzinie?
O kurwa, tej dobra misja będzie. Jedziemy z wujasem. I o, i o. Co ja pierdolę, jaki wujas? Ej, jedziemy odebrać typa. Jedziemy odebrać typa, który jest napierdzielony. To jest nasz gościu od Bimbru. Jedziemy, ode- odbierzemy go do miasta. Przy okazji się przejedziemy. A co nie? Dobra, światło. Światło. Wycieraczki, światło. O, ale mocne, dobra, lecimy. Ręczny, to będzie jazda. Przede wszystkim musimy unikać dróg, bo mogą być pedałki. Nie mamy tablic. To też nie będziemy wariować. Dobra, jedziemy powolutku do celu. Ale wam powiem szczerze, że klimat w nocy i jechać tą Satsunką to jest naprawdę, powiem wam szczerze, polecam, bo jest mega klimatycznie. Chyba dla tej gry, kurwa, specjalnie kupię kierownicę, co prawda używaną, bo ja nie jestem zwolennikiem nowych rzeczy, ale naprawdę jest klimat. Okej, jest rajd w niedzielę, dlatego są te taśmy. Z tego co widzę, to zadzwonił do nas o godzinie drugiej trzydzieści. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. I pojadę sobie główną trasą, bo do miejsca, gdzie jest zakręt u mechanika, można spokojnie cisnąć, bo tam nie ma żadnych patroli. Aczkolwiek dróżka jest, wydaje mi się, chyba dłuższa. Albo wiecie co, nie, pojedziemy normalnie, bo chcę zobaczyć, czy ten idiota kuzyn jeździ też w nocy. Miejmy nadzieję, że nie, ale... Zobaczymy. Jedziemy. I tak przy okazji, jak jesteśmy, chcę zobaczyć, czy będzie widać ducha. O, widzicie? Poruszał się. Dobra, spadamy stąd, bo mam gacie pełne. Gdzie tu się wyjeżdża? Kurwa. Dobra, tu jest droga, dobra, jedziemy. O, impreza trwa.
Wieśniaki są, ale na razie ich olejemy. Jedziemy do miasta, bo jest godzina już trzecia trzydzieści pięć. Ten czas dosyć szybko leci. W ogóle jak jest pogoda ładna, to i też dużo widać. Oby impreza trwała najlepsze. Sepiksy są? Są. Dobra, to jeżdżamy do miasta, szukamy naszego typa. On gdzieś powinien być tutaj na przystanku, ale gdzie? Gdzie on jest? Jest, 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 jest. Stoi na przystanku. Podjeżdżamy. Siema, siema.
No morjens. Sinähän tulit nopeaa.
Dobra, nie ma problema. Jedziemy, nie? Siema. Ole, kurwa, mateka. Tylko mi nie zażygaj samochodu.
Ahker se ei aina jaksa vapauttaa mun juomisesta. Mä olen sitä mieltä, että juominen on juopon työ.
O, dzieci ogólnie. Ja nie wiem, czy kurde czasem mi szyby nie parują? Jeśli tak, to spoko. Ale muszę przyznać, że Saculka jedzie bardzo przyjemnie, dlatego też specjalnie jej nie regulowałem, bo chcę zobaczyć, jakie są ustawienia jej. Ja podejrzewam, że na tym tutaj trybie ona trochę więcej pali, ale jest taka żwawa, jest taka zwinna, jest taka elastyczna. Dużo lepiej niż jak ja ją ustawiałem, więc chcę zobaczyć, jakie są tutaj parametry, ale póki co mega spoko. Prosta i ciśniemy. Tak jest. Jeszcze jest taki chamski zakręt, bardzo niebezpieczny. On zachęca, żeby tutaj przyspieszyć, ale to trzeba robić z wyczuciem. Tak, to jest ten zakręt. No taki niepozorny, ale potrafi napluć krwi. Dobra, zaraz chwilkę dojedziemy do naszego miejsca docelowego. Musimy po prostu minąć tory. I koniec.